U mnie jest kto nie skacze, ten za Wisłą.
Za czym?
Za Wisłą.
O kurwa.
Taki ten lokalny hokejowy klub.
Akurat mam osiedle. <laughs> Osiedle moje jest za Krakowem.
Właśnie się zastanawiałem, co to za klub, skąd to?
To jakaś trzecia liga hokeja na lodzie.
A to nie ci nurkowie?
Skupcie się.
To w maskach, tak.
Ja pójdę po berserka.
Dobra, który tam ma lagi? Szorstki, nie.
Ale nikt nie wziął tego.
Nikt nie wziął, trudno. Łapać ich, łapać ich, łapać ich, łapać ich, łapać ich.
Wbijamy w lewo, czy co? No,
Ja wziąłem berserka u nas.
No nie ma dekacza, no to łapać, no.
Dobra, łapać ich. Od tej strony.
Orka złapali, dawać.
Nie złapali.
A nie,
Wojownika na razie. Wbijam w nich, daję fira wszystkim. Presję wywrzeć na nich, już! Warrior się wystawił, Warrior się wystawił, Warriora bijemy. Disarm na Warriorze.
Rotuję go.
Disarma ma. A kurwa, się odkręcił akurat. Ale dobić go! Mocno, mocno. Teraz się nie może odpalić defensywnie. Dobra, teraz dekacza. Dispel.
Dolar poszedł mój.
Dekacz się wystawił, tak samo. Dobić go. Mocno, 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 mocno.
Ale zróbcie coś z healerami.
Dobra, teraz... Już ładujemy healerów. Teraz przechodzimy na tego. Przechodzimy na druida. Druid filu.
Ej, kurwa.
Druid filu.
Panowie, jest taka sprawa, że zawiesiłem, kurwa, na jakimś detalu i nie mogę biec.
Cyklon dostał. Bijemy paladyna. Paladyna, paladyna.
Gdzie się zawiesiłeś?
Heal na norka.
Ej, ktoś mi musi kurwa podejść, nie wiem, pulnąć cokolwiek, nie wiem, kurwa.
Dawać do pęciaka trzeba podejść.
Pisz ticket.
Gdzie ty jesteś?
Kurwa, jak to jest możliwe, stary?
Pisz ticket.
Ale gdzie ty jesteś? <laughs> Napisz ticket. Gdzie ty jesteś?
Kurwa, jestem na górze, na górze.
Ja nie dojdę tam, kurwa, nawet.
Ty z flagą jesteś tam?
To ja tam idę.
No, na górze się
Jestem tam z flagą i kurwa nie mogę się oderwać od słupa.
Ja.
No tak nas tutaj trochę wypierdalają.
Zmień formę. Zmień formę.
Jesteś na górze, tak?
Brać Warriora.
Rzuć tą flagę.
Słuchajcie, skupcie się.
Na górę, wszyscy na górę.
Nie macie healerów, cofajcie się.
Jesteś na górze?
Kurwa, wycofać się.
Weź, zmień formę.
Kurwa, próbuję nawet dać Displacer Beast, nic nie daje, kurwa.
A skoka? Skoka masz?
A reload daj, możecie ten.
Panowie, ale tutaj generalnie jest jakaś masakra, co się dzieje w ogóle w tym teamie?
Ja wiem, wpisz unstuck, to cię kurwa z flagą cofnie do Grimaru.
Nie, on tak.
Ja pierdolę, biegłem koło tego i się zaczepiłem. No jak to kurwa jest możliwe?
Nie mamy Priesta, żeby zlipował.
Ej, za wami jest drugi, bijcie go.
Nie, ale jak zabijecie maga, to wejdę na mołta i on wejdzie na mnie.
Halo.
Jak go zabijecie.
My już tam jedziemy, dawać. Wszyscy tam na górę do was poszli.
Jakby był Priest, to by było po sprawie, bo mnie przyciągnął, kurwa.
Ale może cię zaraz odsuną.
Ty, a ty możesz dać mi symbią? Wykastuj symbią.
Właś, właś na mnie, właś na mnie, właś na mnie, właś na mnie.
O. Zginę teraz.
Właś, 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 właś.
Kurwa, w cyklonie jestem. W cyklonie jestem.
Kurwa.
Nie mogę wejść, stary, nie ma opcji, kurwa.
O, fast cap, nie?
Nie, oni muszą mnie zabić, kurwa, ja pierdolę.
To pospiesznie się zabiją, bo tracimy przez to całkowicie kontrolę na mapie, już dawno straciliśmy.
Nie leczcie mnie, nie leczcie mnie, kurwa. Nie leczcie mnie bez ida.
Jakiś kurwa pech przecież jebany, kurwa.
Słuchajcie, zbierzcie się, bo to tak nie może być.
Tak, zbierać się, ale nie, na grejwie się zbierzcie, nie jedźcie tam w pizdu, kurwa.
no. Nie jedź tam, ej! Monster.
Dokładnie, nie jedźcie, nie jedźcie. Norek, nawet stań przy tunelu, żeby flagę jak będzie niósł, to żebyście go zabili.
Kurwa, kim chcesz?
25 do reza.
Kurwa, jak to jest możliwe?
Fajnie, bo jesteśmy w trzech, kurwa, na mapie, no.
Zrób screena i napisz ticket.
Jadą do nas właśnie, kurwa, wszyscy.
Drzewo.
A nie pomyślałeś, Norek, żeby się...
Mogę im wysłać każdego kutasa za to.
Norek, cofnij się pod Grave'a, nie bądź idiotą.
No.
Jezu, zjedzą cię tam.
No i tak nas zjedzą, kurwa, jak tylko wejdą tutaj, już jadą na cmentarz.
Monster, chodźże tu.
My się teraz Tankerów sobie liścia.
Ja ich chciałem zrotować, żeby oni nie wjechali.
Ale zginiesz, Monster, poczekaj.
Tak, tak, wziąłem.
Czy 10 chcesz zrutować?
Ale zatrzymam wszystkich.
Ty nie mądry jesteś, Monster, <laughs> naprawdę.
No,
Abyś stał pod Grave'em, to byś
Słuchajcie, dobra, zamknijcie się bez kitu, bo skupcie się, kurwa, na grze, bo za dużo gadacie po prostu. Bić Warriora, kurwa. Goście schodzą jak skurwysyn, a po prostu przegrywamy z nimi. Skupcie się na healu, kurwa, na wszystkim. Warrior teraz. I przechodzimy na druida w healu. 3, 2, 1, druid w healu.
Dawaj, dawaj.
Dobra, switchujemy na tego. Nie wiem, to jest Feral chyba, tak? Mój target w każdym razie. Freds jakiś. To pewnie Niemiec.
Ja schodzę, kurwa.
Zabić go.
Druid z lokiem nas składają.
Ej, róbcie CC jakieś.
Dobra, firuję jeszcze. Mocno po tym druidzie.
Dwóch healerów wam zabili, kurwa już.
Dobra, mnie też zabili.
No bo napierdalają po healerach, no nic nie robicie, no co ja mam zrobić, no.
Nie da się.
Napierdala mnie Warrior, wszystko mnie napierdala, no.
Maga. Maga, mocno.
Jak ktoś do
Leczę cię.
Dispel Norek.
pęciaka musi lecieć. Pęciaka musi lecieć.
Zabijmy healerów, panowie,
Zaraz Szorstki niech się urywa, Szorstki urywa się może jakoś, nie wiem.
Ja idę po flagę odzyskać już. Pierdolę.
Chociaż dobijcie Warriora, kurwa, no uciekli wszyscy.
Biegną na mnie.
Halo, idzie ktoś ze mną?
Do peciaka wszyscy.
Dawaj do tego pęciaka.
Tak, urywam się do ciebie.
Idę pęciak, drugą stroną dawaj.
Paladyna.
Idźcie już powoli na spokój.
Pęciaczek drugą stroną w nich wchodzi. A nie, to nie ty, dobra.
Paladyna.
Zabił.
Tak sobie druida?
Pilnować pęciaka.
Gdzie wy jest? Nie wiem, gdzie wy jesteście.
No po drugiej, to nie ta flaga, Norek.
Fajnie, bo ja myślałem, że tam będzie.
On jest tutaj
Dawajcie tego
walczyć.
z nimi, ten ich tank. Gdzie wy tam niby się urywacie?
Wejdźcie w dekacza na szybko.
Kurwa, bąbel.
Dekacz, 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 dekacz.
Flag carrier
Ale musicie dececować healerów, kurwa! Weź w paladyna w takim razie.
Dispel szatkownicę, jak ktoś może.
Ja ginę już, dobra.
Ma za dużo dot.
Ja już nie żyję.
Countered.
Sekunda do skrzeszenia.
Maga heksuje.
Słuchajcie. Ponownie w Paladyna wchodzimy.
Rotuję i stunuję wszystkich.
Paladyn.
Może ktoś we mnie uderzyć... Może ktoś uderzyć w tego druida z tyłu?
Za 30 sekund.
Paladyn, mocno po Paladynie. Stanować go.
Dobra.
Ale nie ma CC na innych healerach, no i chuj.
Norek.
No ja wiem, że kurwa nie ma pół teamu już, ale no jeszcze nie jest tak źle, no.
Odpalać, odpalać.
Dobra. 8 sekund do skrzeszenia.
Pęciak, idź na górę Grave'a.
No po co na górę? Zabiją go tam, kurek, sam pójdzie.
Druid ten French.
Ej, dawajcie, dawajcie coś tu, kurwa.
Mocno.
Szatkownica, jak ktoś może.
Mocno po nim.
No nie ma
Przejść na od razu na Monka, Monka. Monk healer. Nie stanować. Ale ja ginę, znowu.
Lok do heksa.
Ten Geros za daleko.
Pęciaka biją.
No widzę.
Albo i nie. Dobra, ja się w nich wpierdalam, daję Fira.
Dobra, Warriora.
Tu trzeba...
Ja też mam jeszcze ja też mam Fira, zabijmy Warriora. Tylko wyłączcie, tutaj jest, wyłącz Monka.
Cyklonuję Paladyna.
Fira daje.
Cyklonuję Monka.
Dobić Warriora. Kurwa, już go leczą.
Skąd ja dostałem Fira do chuja Wacława?
No i chuj. Dobra, wchodzić w Monka w takim razie. Ładny Gankeros.
Ściągnęli pęciaczka, uwaga.
Monka, Monka, Monka.
Maga.
Nie ginąć.
Maga.
Res.
Maga wyłącz.
Żadnego kurwa włączenia maga, bić go.
Heksuję Monka.
Dobra, wbijać tego maga. Patrz, jak oni leczą człowieku.
Ale patrz, jak nikt nie bije healerów, nie ma CC, w ogóle nie ma niczego, no.
Ja biję healerów, ale...
Stoi se gość, kurwa, z tyłu i se leczy.
Ale ja nie zabiję sam healera.
Ja tym bardziej.
Jak nie? Stary, cały czas tu jest.
15 sekund do wskrzeszenia.
Tylko że wy musicie nas wtedy leczyć, jak my wchodzimy w healerów, bo ja właśnie wszedłem w paladyna, który pił z tyłu i nie jestem nic.
Szatko, ty nie możesz stać na Grave'ie.
My to leczymy was wszystkich.
Ja wiem, że tam cię nie zabijają, ale nie możesz tam być.
Ale ja przecież tu sięgam wszystko.
No nie.
No nie, bo właśnie healerzy są z tyłu i kurwa ja tam wchodzę i ginę momentalnie, jak tylko wchodzę w healerów.
Tego loka.
Dobij loka.
Przejdziemy za chwilę na warkę. Teraz
Ale jeszcze nie teraz.
Dawaj teraz na warka, mówię ci.
Dawaj warka. Wystawiony mocno. Odpalił się. Druid Firu. Firuje.
Idę po berserka i może na FC.
Monk do Hexa.
Spróbujemy. Druida Firu, mocno.
Wszystkie odpały. Poczekajcie.
Mocno teraz!
Na nas się rzucili do tyłu, się rzucili do nas mocno.
Tak, kurwa.
Kurwa, nie możemy zabić druida Firu.
No poszło CC.
Dobra, powrót na loka. Przerywam Fira.
Na maga, Norek maga.
Dobra, wbijaj w maga.
Uwaga, padam.
Za ile masz odpałki, Sefiro?
Już się odpaliłem.
Dobra, jedziemy, maga. Ja też się odpaliłem na nich.
Brać te wszystkie cukierki odpalać, co macie.
Dawaj, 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 dawaj.
No i ja się odpalam.
Padł. Ałe Fir.
Dobra, dawaj tego loka.
Ktoś pomoże mi, masz ten bańkę,
Padam, uwaga, padam.
Ta, jestem.
bombę.
Firuję wszystkich. Przerywam Fira Lokowi.
Firuję
Dawaj po loku. Teraz, Sefiro.
Urwijcie się teraz, zobaczcie, gdzie jest flag carrier. Switchnijcie.
Monk do Hexa.
Bić.
Tak.
Healerzy ich nie mają many.
Switchnijcie.
Dawaj go.
Pęciak, idź na spota. Teleportuj się, idź na spota.
Ale jak?
Teleportuj się na spota.
No,
Dostał kolor.
Ale trzymać go!
dawaj, dawaj.
Ałe Fir.
Paladyna stunuje.
Ja z nim pójdę.
Cyklonuję druida.
Nie cyknął na
Idę na spota.
No ja idę.
Mocno, mocno po tym druidzie.
Czerwony jest paladyn. Bańka.
Firuję.
Idę za...
Jest mój solar.
Firuję Monka. Dawaj, dawaj go.
Kończą mu się odpałki temu druidowi.
Cyklonuję Monka.
Pęciak, na górę idziesz, tak?
Nie, na spota od razu, bo widzę, że padnie zaraz chyba.
Nie, idź na flagę.
Może. Mocno po nim dawać, dawać, mocno.
Bardzo możliwe.
Ałe Fir.
No.
Teraz!
Mocno, mocno.
7 staków ma, dawać, dobić 30%.
Rutuję i stunuję wszystkich teraz.
Ja padłem.
Powinien zginąć.
Bańkę dostał od Monka.
Druida.
Dobra, zeszła się szybko, szybko, ekstra, pięknie panowie.
Nie odpuszczajcie go. Nie
Odzyskana.
Tak, to się gra, pięknie.
Dobra.
Dobra, Huntera.
To zginiecie tam zaraz.
No to gicie, znaczy no powoli, bo jest 30 sekund resa.
Nieważne.
Cofnijcie się pod Grave'a.
Nie zabijajcie healerów, ich oni nie mają many w ogóle.
Dobra, healerów nie bijemy nawet.
Cofnijcie się pod Grave'a. I potrzebuję nowe cukierki.
Nie zdążyłem.
Safiro.
15 sekund do resa.
O kurwa, ten już z tą flagą biegnie. Dobra, urywam się szybko.
Tak, weź, żeby ta flaga była u nas.
I trzeba ich popchnąć trochę i przesunąć się bliżej pęciaka.
DFC, T, DFC 3.
Łapać tego typa. Ach, kurwa, uciekł.
Do przodu, do przodu. Łapać go, łapać go!
Łapcie go, łapcie go. Dostanie coila
No nie mamy gripa.
Jest frost shock na nim.
Jest coil.
Złap go, złap go, złap go, złap go.
Ja też mu przywaliłem.
Kurwa, fir.
Dawaj tego miśka.
Sfirowałem go jeszcze.
Aż znowu mi uciekł. Uciekł mi skurwysyn.
Dobra, górą ktoś tam mnie gonił.
Dawaj pęciaka,
Którędy idziesz?
Tunelem idę, tunelem idę.
O kurwa, to nie, to tak średnio.
To dobrze.
Paladyna, zabijmy Paladyna! Paladyn od razu tutaj.
On nie ma, 100 koła many ma.
Druida, druida!
Nieważne, ale 40 sekund na razie.
Druida spierdala!
Dobra, jestem przy was.
Druida.
Heksuję Huntera.
Zabij
Czekaj, przejmę pułapkę.
Dobra, padł. Monka! Bić Monka! Ostatni healer. Potem zrobimy, zabijemy DPS-ów szybko.
Nie, bo oni poczekają pewnie.
Ja myślę, że 7 minut to damy radę to obronić, kurwa, ale gramy, gramy.
Jest szansa, ale trzeba będzie uważać na to. Dobra, chodź, przechodzimy na Warriora. Warrior, Warrior, zabić Warriora z tyłu, wystawiony Warrior. Panowie, full DPS na tego Warriora. Padł, ładnie, dekacza. Mocno po dekaczu.
Heal, kurwa.
Zabieram broń dekaczowi. Blizzard na nim.
Rotuję, stunuję.
Dobra, ale ja jestem też w stanie.
Ja też jestem, ja mam Fira.
Dekacz. Dekacz, kurwa, dobra, leczą go już. Przejdź na maga, na maga, na maga! Sefirą.
Dobra.
Zobacz, jaki jest wystawiony mag i ma mało życia. Zdejmę mu kostkę. Teraz. A dobra, wyleczony.
Uwaga, Death Knight do mnie podbija.
Monka heksuje.
Z tyłu tutaj.
Switchnijcie Paladyna.
Paladyn, dawaj, dawaj Paladyna. Paladyn, paladyn, paladyn.
Podleczcie, bo zaraz ginę.
Palek na mnie, uwaga na Death Knight na mnie.
No my też. Zaraz giniemy.
Już go zamiatam.
Kurwa, nic nie zrobię.
Pęciak, wycofaj Wycofajcie się.
Ja jestem z tyłu cały czas, spokojnie.
Co mocno biją? Dobrze jest.
12 sekund do wskrzeszenia.
Nie, mocno nie, bił, bił po prostu.
12 sekund do wskrzeszenia, spokojnie. 6 minut do końca.
Cofać, cofać, cofamy, cofamy.
Łatwiej będzie się nam bronić bliżej naszego
Ale wiesz, im dłużej tu przytrzymamy, tym dłużej oni będą mieli dojść do tanka.
Ja wiem, ale mówię, że...
Dobra, zbliżają się, oddalam się.
I tak samo będziemy robili, jak będziemy się wycofywać, to do tunelu i w tunelu ich cecujemy.
Dobra, zabijajmy ich, bo się resną i znowu będą.
Dobra, druida. Druida tego na tego w DPS-ie.
Tylko cecować, ludzie.
Fira daje wszystkim.
Tego Warriora. Jak wpadł.
Warriora, dawaj. Trzymać go w stanie. Warrior, warrior, kurwa, odpalił się. Dobra, padł, maga, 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 też jest wystawiony ostro.
Dawaj maga.
Odpal się na nim.
Idzie buła w niego.
Teraz, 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 teraz. Buła, buła, mocna, mocna buła w maga. Dobra, wycofał się.
Kurwa.
Przejdź na druida w healu. Druid w healu. Mocno. Padł, dekacz. I za chwilę wrócimy na tego. Ty, mamy druida z tyłu, tego w DPS-ie, mocno wystawiony.
Nie mamy many.
I za chwileczkę na maga. 3, 2, 1. Dekacza dobić. Dobra, padł. Loka teraz.
Sklonaj Monka.
Tu jest Paladyna.
Mocno po loku. Mocno, padł.
Padł.
Paladyn.
Paladyn.
Bańkę!
Trzymam go.
Solar.
Bańka, przejdź na Monka. Monka z tyłu.
Na Monka.
Sklonuję Paladyna.
Norek, połowa życia.
Ładnie, odpychamy ich stąd pięknie.
Wiem, widzę. Dobra, dobra, wywalamy ich. Przejdź na Huntera.
Zeszle.
Ja muszę się napić, ja idę się napić, muszę się napić.
I teraz.
Sklonuję Monka.
Dobra. Hunter, Hunter, Hunter.
Norka,
Masz nerwej?
Jest to jest
Sklonuję Monka.
Oni się
Mocno po Huntera.
Bokiem. Bokiem cofnijcie się.
Tak, biegną naokoło uwaga.
Tak, widzę.
Ty.
Ej, dawać, dawać, bo na Pęciaka wjeżdżają.
Warriora. Warriora, Warriora.
Uwaga, Death Knight przy mnie.
Na tył, na tył, na tył.
Mocno. Mocno Warriora.
Norek do tyłu tutaj, tak?
Przecież ja jestem tu.
Idź pod Grave'a, Pęciak.
Warrior go na nim, tak?
Jak pod Grave'a.
Dobra, maga, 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 bo zrobi nam miazgę.
Uciekam.
Maga. Fira daje. Dobić maga, mag padł. Przechodzimy na tego druida w DPS-ie.
Druid.
Druid w DPS-ie, trzymaj go w stanie.
Death Knight idzie do mnie, uwaga.
Cycuję DK.
O, nie ściągnąłem.
Aj,
Dispel, dispel, dobra, dekacza, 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 zdizarmuję go za moment.
Straciłem.
Lok się odpali.
Disarm na dekaczu.
Sklonuję Loka.
Cyklonuj loka, przechodzimy na dekacza, bijemy dekacza na razie. Mocno.
Firuję ich wszystkich.
Dobra, cofam się do tyłu kawałek.
Mój solar na Paladynie.
Dekacz jest odpalony, ale już mu się kończą odpałki, także dekacza cały czas, aż zejdzie. Kurwa, healerów ma tutaj mocno.
Cyklonuję Loka.
Musimy przejść na Warriora. Dobra.
Wycofujcie się powoli do tego, do tunelu.
Ale nas ściągają panowie do tyłu, uwaga.
Umie się coś ze mną na flag carrier.
Wiem, dispel.
Dispel mnie.
Ej, peciak, peciak, peciak!
Padam, uwaga.
No nie, no jak?
Nie, nie, no co jak? CC, CC, musicie cecować, no.
Taksuję Monka.
Masz tutaj ten, szybko, masz jeszcze sztandar tutaj i daję kraja, bić Warriora. Weź Loka skontroluj, bo Lok strasznie buły daje tutaj i nikt go nie bije, ani nic mu nie robi. CC na niego. I uwaga na maga.
Uwaga.
Niech ktoś się ze mną
Kurwa, 2 minuty zostało, no.
Warrior ostro siedzi na mnie, Warrior, weźcie go.
No bijmy tego Warriora, no przecież bijemy go.
Skunuj loka.
Disarmuję go, nie, przez chwilę przynajmniej będzie... Kurwa mać.
Rankuję tutaj z tyłu.
Wytrzymajcie, ej, cofajcie się do tunelu powoli.
Rotuję.
Ja leczę pęciaka.
Nie, nie, tu przy Grave'ie lepiej, przy Grave'ie lepiej.
Tak, przy grewie jest lepiej.
Dawaj tutaj, uwaga na maga, kontrolujcie maga, bo strasznie bije mag naszego tego druida.
Odpaliłem.
Ale ginie Warrior.
Bij Warriora.
Ej, i druid pobiegł na bazę, niech ktoś się urwie do niego.
Ale jak wykluczysz Monka, to zginie, kurwa.
Dispel mnie,
Ja już jestem, tylko Death Knight mnie...
Nie
dispel mnie.
Safiro, idź do niego, lej go.
mogę, mam znaczy tego.
Dobra, daję Fira na
Nie ma.
Rotuję, stunuję.
wszystkich. Bić maga, słuchajcie, bijcie maga. Polimorfa, przerwałem.
Niech ktoś przyjdzie do mnie, to go zabijemy.
Dawać maga.
Ej, bo idą tu na pęciaka.
Wytrzymajcie jeszcze 50 sekund, 50 sekund.
Uwaga, biją mnie tu z tyłu, uwaga, uwaga, uwaga.
Urywam się do ciebie.
Ale biją pęciaka mocno, no.
Uwaga, biją mnie.
Ej, teraz musicie go leczyć mocno.
Leczę cię, leczę cię też ja.
Mocno leczyć mnie, no.
Dobra, to ja się wracam i leczę teraz.
Druida dobicie!
Ja cię leczę też.
Minuta, mocno trzymać mnie tam.
Dawaj tego druida na... Filu. Dobra, padł.
Palcie wszystko, co macie.
Przejdź na Warriora, Warrior. Rzućcie wszystkie rzeczy, które macie, jakieś tam kurwa flagi, nie flagi.
Właśnie zużyłem cooldowny, uwaga.
Warriora, Warriora, Warriora.
Disarma dostał!
Ode mnie tak samo, za chwilę dostanie. Dobra, zabić go. Teraz maga, maga, na full DPS-ie maga.
Hunter padł.
Przejdź na maga.
Skunuj loka. Idę z GG.
Ale wyłączyć go, żeby nam nie uciekł mag. Kurwa, uciekł. Ja pierdolę. Dobra, przejdź na Paladyna. Mają tylko dwóch healerów. Paladyn teraz.
Zabiję go. Idź na flag spota.
Idę. O, dobra.
Dobra.
No.